Nowy, limitowany kamuflaż, który był dostępny tylko przez jeden dzień, w sumie przez kilka godzin. Jest to otóż i to z wczoraj z live'a Call of Duty League, gdzie grało FaZe i chyba Toronto Ultra. I Toronto Ultra wygrało. I mamy taki kamuflaż, był on tylko dostępny tylko wczoraj. Gdzieś wam tu dam screena, co jeszcze było dostępne i co jeszcze będzie dostępne jutro. Gdzieś tu wam wkleję screeny. Ale no to camo jest całkiem cool, clean. Tutaj wygląda no tak na Renetti. Fajnie, bo ono było dostępne tylko przez trzeba było obejrzeć streama 3 godziny, żeby ten kamuflaż dostać, więc jest to dosyć limitowana edycja. I fajnie, że nie każdy ją ma, to camo. Tu jeszcze wam dam z innych broni ten kamuflaż, to będzie chyba jakaś snajperka, jakiś PM i inne co nie, więc... A, i trzeba było być 3 godziny wczoraj na streamie i jeszcze dziś na streamie będzie do odebrania blueprint, jeśli się nie mylę, to będzie albo do Renetti właśnie, albo do Demonów. Więc no, to było w sumie no na tyle. Teraz wam będę pokazywać te inne bronie, jak wyglądają z tym camo, więc dzięki za obejrzenie, zostawcie lajka, suba i do zobaczenia.
Thanks for taking the time to watch this video.